I rzeczywiście do tej pory przeprowadzono jedno takie wielkie kompleksowe badanie w Stanach Zjednoczonych na 3000 osób, gdzie porównywano dzieci wychowywane w rodzinach hetero i homoseksualnych w zbliżonych mniej więcej warunkach. Te badania zrobił profesor Mark Regnerus z Uniwersytetu Stanowego Teksasu w Austin. I rzeczywiście okazało się, że dzieci, które były wychowywane przez pary jednopłciowe, znacznie częściej miały problemy psychiczne, że korzystały z pomocy psychologa, psychiatry, częściej wchodziły w kolizję z prawem, częściej miały próby samobójcze, częściej sięgały po narkotyki. Łącznie było 29 kategorii, w których częściej niż dzieci wychowywane w pełnych biologicznych rodzinach miały bardzo poważne problemy społeczne. I rzeczywiście do tej pory można powiedzieć, że to było tylko jedno badanie, dlatego że jakby nigdy w historii ludzkości nie było tak na tak masową skalę takiego zjawiska.